Witamy Was bardzo serdecznie.
Witamy, witamy! Jesteście tam? Ha! Są cioci Cieszko, są! A wiesz, ciociu Cieszko, co?
No co, Fućku?
Ja się chyba starzeję, wiesz?
Starzejesz się?
No, bo mi, bo mi y, takie przychodzą takie poważne pytania do głowy, wiesz?
A, no jakie na przykład?
No, no, no na przykład takie, że mm, takie ostatnio mówiłem z Maciusiem, jaki jest sens życia, wiesz? Takie mi pytanie przyszło do głowy. To prze, przeczytałem coś w jakiejś historii takiej, ale takie, jaki jest sens życia?
A, takie poważne pytanie masz.
No,
A wiesz, to mi przywodzi na myśl pewną opowieść o takim studencie, który zadał to pytanie swojemu profesorowi.
no, no i co ten profesor powiedział?
Zaraz ci opowiem. To jest piękna historia. Chcesz posłuchać?
No, no oczywiście, że tak.
Posłuchajcie i wy. Pewien profesor zakończył swój wykład i tak jak miał to w zwyczaju, powiedział do studentów: yy, to już koniec, czy mają państwa, czy ktoś z państwa ma jakieś pytania? I wtedy wstał jeden student i powiedział: tak, panie profesorze, jaki jest sens życia? Jego koledzy, którzy wychodzili już z sali wykładowej, trochę zaczęli się śmiać, bo myśleli, że to jakiś żart. Ale profesor przyjrzał się uważnie studentowi i zobaczył, że on poważnie zadaje mu to pytanie. Powiedział: postaram się panu odpowiedzieć. Sięgnął do swojej kieszeni i wyciągnął z niej maleńki kawałek lusterka, nie większy niż moneta. I powiedział: wie pan co? Kiedy była wojna, byłem dzieckiem. Kiedyś po bombardowaniu znalazłem na ulicy rozbite lustro. Wziąłem sobie największy kawałek. To jest właśnie ten kawałek, który panu pokazałem. I przez całą wojnę bawiłem się tym kawałkiem lustra. Odbijałem światło, odbijałem słońce, robiłem zajączki i też cieszyło mnie to, że mogę oświetlić i tym to światełko skierować w najciemniejsze zakamarki. Kiedy dorosłem i stałem się dorosłym człowiekiem, to lusterko stało się dla mnie jeszcze ważniejsze. Zdałem sobie sprawę z tego, że moje życie może być właśnie takim lusterkiem, że dzięki temu, co mówię, jakim jestem, dzięki temu, że uśmiechnę się do kogoś, mogę taki y, kawałek światła, odrobinkę światła wnieść do życia innego człowieka. A może i on spojrzy na mnie i zechce sam być takim kawałkiem lustra. To moim zdaniem jest sensem naszego życia.
I to już koniec tej opowieści.
Ha! To jest koniec tej opowieści?
Hmm, no tak.
To była bardzo ciekawa odpowiedź, prawda, ciociu?
No, bardzo ciekawa.
No, no, co ty myślisz o tym?
No, ja się zgadzam. Tylko wiesz, w moim życiu jest tak, trochę jak, jak z tym lusterkiem, że lusterko może rozświetlić y, jakąś ciemną, ciemny zakamarek, ciemną przestrzeń wtedy, kiedy odbija, jest skierowane w kierunku słońca albo w kierunku lampy, w kierunku źródła światła. Oho. No i dla mnie takim źródłem wszelkiego światła w moim życiu jest Pan Bóg. I wtedy, kiedy jestem na Niego skierowana, to mogę być tym światłem, nadzieją, radością dla innych ludzi. Sama z siebie nie świecę, wiesz? O! Ale ktoś powiedział, że całe niebo może się odbić w najmniejszej kałuży. Ja bym chciała być taką choćby najmniejszą kałużą, w której odbija się niebo, wiesz?
O! To, hmm, to ja muszę sobie jeszcze o tym pomyśleć, ciociu Cieszko.
Pomyśl o tym.
Pomyślcie o tym i wy. Do zobaczenia!
Do zobaczenia.